Siema, z tej strony dzisiaj sobie gramy BrawlStars. To jest odcinek, jak oceniam y, konta moich znajomych w BrawlStars. Lecimy sobie od samego końca. Y, Demox S K R D. Spoko ziomek, grałem z nim dużo razy i naprawdę spoko. Jak to oglądasz, to cię pozdrawiam serdecznie. No, co mam tu mówić, no jest takim dziwnym klanie, to y, ogólnie to on nie jest Polakiem. On jest tym. Y, nawet nie wiem kim, bo ja z nim nie pisałem, ale dobrze gra naprawdę. Konto oceniam takie trzy na dziesięć. Nie. Nie, bo tu ma cztery na dziesięć, cztery na dziesięć. To jest moje drugie konto, no to ja je oceniam też cztery na dziesięć. Kolce oceniam cztery i pół na dziesięć. Spoko konto. Yy, tutaj jest no D cztery P A. Nie powiem tego. Yy, spoko konto naprawdę, to jest mój kolega z klasy, cię pozdrawiam. Jak to oglądasz, konto pięć na dziesięć. Teraz Pepsi sześć dwa jeden. No co tu dużo mówić, no też takie pięć i pół na dziesięć. Tutaj jest dwa A K. On jest, on jest Ukraińcem. Konto pięć i pół też, bo to nie jest, o nie, pięć. Dobra, sześć, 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 sześć na dziesięć. Mega, mega. No to ma fajne konto, to jest mojego kuzyna. Wojsko. Spoko. Yy, tutaj nie ma za dużo statystyki, obecnej pozycji, no to jeden, no to taka pięć i pół. Olek. <laughs> W ogóle zobaczcie, ile on był nieaktywny. sześćset dziewięć dni temu. Zobaczymy jego profil. Co tu dużo mówić, no za to, że jest obecny tyle, to ja mu daję siódemkę. siedem, siedem na dziesięć, Elo trzy, osiem tysięcy, no tutaj obecna pozycja to nie jest jakaś taka duża karta bitewna, spoko nawet. Lubię nasz Spike, spoko. No to taka ósem, no takie, takie siedem i pół na dziesięć. Olix. Yy, Ósemka. Żabson, to jest mój widz, pozdrawiam. Takie jakieś osiem i pół. Life Legend też spoko gościu. Ósemka. Glacek. Ósemka. Edgar BrawlStars, on też był długo nieaktywny, bo aż siedemset dni. Też ósemka. Spocony Kubus. Abmoszcznica. Ósemka. Chester. osiem i pół. Papito osiem i pół. Pro osiem i pół. Akim Antos osiem i pół. Rekinen osiem i pół. Satuszka o, takie o dziewięć i pół. dziewięć, dziewięć, sorki, dziewięć. Dziewiątka, Czarny Dawid osiem i pół. Jajko. Tutaj ma fajne statystyki. osiem i pół. osiem i pół. Wider osiem i pół. Moje konto oceniam na osiem i pół. Elo dziewiątka, dziewiątka, no dziewiątka. Evren dziewiątka. Niszczyciel dziewięć i pół. Bibi też też dziewięć i pół. Wojan Team dziewięć i pół. dziewięć i pół. dziewięć, dziewięć. Nemo Ninja dziesiątka. I Natalia X D D D jedenaście na dziesięć. Fajny kont, naprawdę. A to by było tyle. Do zobaczenia na kont. Widzę Was w kolejnym odcinku. Subskrybujcie, łapkujcie.